Siemano wszystkim. 7, 8, 9 luty. Właśnie tak. Co to może być? Piąte urodziny salonu wędkarskiego Haczykowo w Rzeszowie na ulicy Przemysłowej. Będę tam przez pełne 3 dni z tym sprzętem i będę wam pokazywał, jak kręcę takie cukierasy i nie tylko, które oczywiście będą dostępne do zakupu na tych urodzinach. Przez pełne 3 dni w każdy dzień będzie obowiązywał konkurs, w którym do wygrania będą boksy niespodzianki przygotowane przeze mnie z sprzętami rękodzielniczymi Flyfish, dokładnie. Każdy, kto zakupi przynęty Flyfish za kwotę minimum 40 zł, będzie brał udział w konkursie. Każdego dnia na samym końcu będzie losowanie boksa, no i będę się kontaktował ze zwycięzcą. Ale żebym mógł się z wami kontaktować, to każdy niech po zakupie podejdzie do mnie z paragonem, na którym jest dowód zakupu, że zakupiliście te przynęty Flyfish za kwotę minimum 40 zł i więcej szczegółów powiem wam już na miejscu. Co wam mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia i widzimy się za ponad tydzień, gdzie? W salonie wędkarskim Haczykowo. Siema!